Przeglądy snapshotów na moim kanale pojawiają się kilka godzin po wyjściu właśnie takiego snapshota, najczęściej w środę. Więc jeżeli interesuje Cię zawartość tego, jak i następnych snapshotów do najnowszej aktualizacji Minecrafta, koniecznie zostaw subskrypcję na moim kanale. Z góry dziękuję i pozdrawiam, Mike. Witam, jestem Mike, a to jest kolejny przegląd snapshota na moim kanale, a dziś snapshot o numerkach dwadzieścia jeden W zero sześć A. Jest to kolejny snapshot dla Minecraft jeden kropka siedemnaście, który dodał nam naprawdę ciekawe rzeczy. Także jeśli ten przegląd i snapshot, sam snapshot Wam się spodobają, koniecznie zostawcie tutaj dużo łapek w górę, no a będzie mi niesamowicie miło z tego powodu. No i więcej osób pewnie dowie się też o mnie i o moim kanale i o tym przeglądzie. Także będzie mi niesamowicie po prostu miło, jak zostawicie na przykład, nie wiem, pięćdziesiąt łapek w górę. Poza tym chciałbym Wam też powiedzieć, że tydzień temu nagrywałem, że tak powiem, snapshot bez ym, audio, ale to oczywiście było spowodowane tym, że nie było mnie w domu, nie szło jak nagrać audio, dlatego po prostu zrobiłem tak, a nie inaczej. Mimo wszystko myślę, że i tak widzieliście poprzedni przegląd, no i że Wam się spodobał. Oczywiście już wracamy do normalnego stylu, wróciłem do domu, ale myślę, że o tych wszystkich informacjach, dlaczego mnie nie było, dlaczego na kanale, no można powiedzieć, była drobna przerwa i przez pewien jeszcze okres czasu będę Wam troszeczkę częściej, troszeczkę rzadziej inaczej się wrzucał filmy, no to myślę, że do tego przejdziemy na odcinku singla, który pojawi się, myślę, za max kilka dni. A teraz bez zbędnego gadania, po tym dzisiaj troszeczkę dłuższym wstępie zapraszam was wszystkich do oglądania. Zwiększono limit budowania o sześćdziesiąt cztery kratki. Kiedyś mogliśmy się budować właściwie do dzisiaj na dwieście pięćdziesiątą szóstą kratkę, a teraz maksymalnie możemy się wybudować na trzysta dwudziestą kratkę. Bedrock generuje się teraz od minus sześćdziesiątej kratki do minus sześćdziesiątej czwartej. Czyli bądź co bądź dostaliśmy jeszcze si-, minus sześćdziesiąt kratek dokładnie do dyspozycji na jakiekolwiek budowle, no i też na generowanie nowych jaskiń, o których więcej za chwilę. Został dodany nowy generator jaskiń. Dzielimy te jaskinie na dwa typy, czyli na jaskinie hałasu oraz właściwie nie jaskinie, a warstwy wodonośne. Jaskinie hałasu czy tam jaskinie szumowe, chociaż tak naprawdę nie ma w nim hałasu, więc nie wiem, od czego to się wzięło. Jest to nowy sposób generowania się jaskiń zapewniający bardziej naturalną różnorodność, dzięki czemu takie jaskinie mogą być naprawdę, naprawdę ogromne. Takie jaskinie występują też w dwóch wariantach. Pierwsze to takie podziurkowane jaskinie, a drugi typ to są długie, faliste tunele.
Warstwy wodonośne są używane tylko poniżej trzydziestej pierwszej kratki. Oznacza to, że wszystkie jaskinie dźwiękowe między trzydziestym pierwszym poziomem a poziomem morza, czyli sześćdziesiątą trzecią kratką, zostaną zalane wodą, a wejścia do nich będą w zasadzie jeziorami. Opuszczone kopalnie nie generują się, gdyby były w pełni unoszące się w powietrzu. W razie potrzeby takie opuszczone kopalnie, czyli tak jak widzicie tutaj na screenie, będą podpierane przez dębowe logi. Zaktualizowano teksturę Small Dripples. Kucanie czy skakanie nie powstrzyma zapadania się na Big Dripple. Również zaktualizowano teksturę korzeni. Na tym snapshocie sobie nie pogracie. Po pierwsze dlatego, że wprowadził on bardzo dużą zmianę, dlatego twórcy zdecydowali się, że tak powiem, żebyśmy sobie nie wchodzili na swoich światach na to, no i też nie ma takiej opcji. Dzięki czemu na przykład jak graliście sobie na wersji jeden szesnaście cztery czy na poprzednim snapshocie, nie ma opcji, żebyście na tym samym save'ie zagrali też na tym snapshocie. Jest to zapewne spowodowane tym, co ten snapshot dodał, czyli te wysokości budowania. Bedrock został trochę obniżony, więc no wszystko to jakoś pewnie będzie musiało być z czasem zrobione przez twórców, żebyśmy mogli normalnie na tym snapshocie grać, no i żeby ten snapshot nie uszkodził nam świata. Myślę, że taki przegląd snapshota Wam się spodobał, jak i sam snapshot. Jeśli tak, doskonale wiecie co robić, żeby więcej osób po prostu dowiedziało się o tym, no w dość krótkim czasie, bo myślę, że przed dwudziestą pierwszą uda, uda mi się Wam ten filmik opublikować. W każdym razie chciałbym Was tutaj jeszcze też zapytać, czy, że tak powiem, jesteście spełnieni, czy to było to, czego potrzebowaliście, czy chcieliście na przykład zupełnie coś innego. Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, co dzisiaj dostaliśmy w snapshocie, chociaż nie ukrywam, że obstawiam, że będzie to coś innego. Ale no, najważniejsze, dostaliśmy snapshot, który nam dodał naprawdę potężne zmiany dla Minecrafta. Minecraft już zapewne nigdy od tego snapshota nie będzie taki sam. No i w sumie od kilku pewnie następnych snapshotów też drastycznie jeszcze się zmieni, dlatego że przypominam, do nowych podziemi muszą zostać dodane jeszcze nowe jaskinie, bo na razie mamy tylko nowy generator i to musi jeszcze zostać dodany Lush Cave, ciemne jaskinie, jaskinie naciekowe, więc jeszcze jest tego ogrom. Naprawdę Minecraft po tej aktualizacji się zmieni, no ale zanim do samej aktualizacji jeszcze pełna aktualizacja zostanie wydana, jeszcze chwilkę sobie poczekamy. A teraz nie zabieram wam więcej czasu, myślę, że taki przegląd snapshota wam się spodobał. Jeżeli tak, to fajnie, jeżeli nie, no to trudno. Ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!